Cześć, jest czwartek, to jest czterdziesty trzeci odcinek vloga i dzisiaj chciałem powiedzieć troszkę na temat higieny snu i introwertyzmu. Sam jestem introwertykiem, lubię być przygotowany, nie lubię improwizować. Taka natura. I to powoduje, że w sytuacji, kiedy na przykład dzisiaj mam zaplanowane szkolenie, pierwszy dzień szkolenia, to jest nowa grupa, nie znam do końca programu, nie wiem, jakie są kolejne bloki, bo musiałbym przeczytać wszystkie konspekty, wszystkie skrypty, a to taka potężna książka z tego wychodzi, ponad dwieście stron. Więc przygotowałem się do dzisiejszego szkolenia, no i zgodnie z tym, jak uczono mnie na, w szkole trenerów, y, biznesu online, potrzebuję zrobić kilka dodatkowych prezentacji, jakoś aktywizować tę grupę, żeby, żeby udało się przeprowadzić, e, całe to szkolenie, zrealizować cele merytoryczne, żeby ludzie chcieli się angażować, chcieli odpowiadać, nie bali się zadawać pytań wtedy, kiedy na przykład mają trudności, e, z tematem. No i do czegoś takiego warto się przygotować, przygotować wcześniej. A kiedy jestem niewyspany, tak jak znowu dzisiaj, no to tego czasu na przygotowania jest mniej. Dlatego w mojej sytuacji warto właśnie zaplanować sobie takie przygotowania wcześniej, e, jeśli jestem introwertykiem i potrzebuję być dobrze przygotowany. Pewnie kolejne bloki już pójdą łatwiej, no ale to jest ten pierwszy, gdzie dzisiaj poświęciłem kilka faktycznie godzin, żeby sobie wszystko przejrzeć, e, sprawdzić i tak dalej. Wczoraj byliśmy, e, z żoną i dzieciakami w sklepie meblowym. Wybraliśmy nowy materac, zamówiliśmy nowe łóżko, bo na tym się nie wysypiamy, no bo jak przychodzą dalej przynajmniej jedno od, od momentu, kiedy zaczął się, mm, nauczył się chodzić, to przychodzi do nas praktycznie co noc, także na naszym obecnym łóżku jest trudno się wyspać, także kupujemy o czterdzieści centymetrów szersze, mam nadzieję, że to, e, wystarczy. Niemniej okazało się, że jest to całkiem spora inwestycja. Tak jak kupowaliśmy z osiem lat temu, to kosztowało nas to może, nie wiem, te dwa tysiące wszystko, całe łóżko, materac, e, i stelaż, a teraz z trzy czy cztery razy więcej można wydać na, na taki zestaw i, i będzie to dalej jakaś tam średnia półka, także ceny na pewno, na pewno wzrosły. Natomiast jest to inwestycja w higienę snu, no bo zależy mi na tym, żeby mój umysł pracował sprawnie, a wtedy, kiedy się nie wysypiam, to nie dość, że jest w takim trybie nawet nie slow life, ale takim bardziej trybie przetrwania, więc chciałbym, żeby ten, ten sen był wyższej jakości.
No i w takim trybie slow life, czy takim, w takiej filozofii slow life, to dla mnie jest jedną z kluczowych rzeczy. Cała produktywność, efektywność opiera się na tym, że mamy energię do działania, mamy siłę, mamy sprawność umysłu. No i ta higiena snu jest takim, taką podstawową rzeczą. Kiedyś mówiono, że sen to jest taki, nie wiem, luksus wśród ludzi sukcesu. Natomiast teraz jest to coś, bez czego trudno tak naprawdę funkcjonować i no i ludzie coraz częściej zauważają, że no nie chcą, kurczę, tak już funkcjonować, żeby, żeby poświęcać swój sen po to, żeby być, nie wiem, dłużej siedzieć w pracy, czy być bardziej efektywnym, skutecznym, więcej zrobić. Trochę się myli nam pojęcie prawdopodobnie efektywności z ilością godzin przepracowanych. Książki, które też polecam tutaj na łamach tego vloga, w blogu i też będę polecał na webinarach, które niedawno, mam nadzieję, w końcu zacznę, też mówią o tym, że ten sen jest bardzo ważny, ten odpoczynek, ta regeneracja. Po to właśnie, żeby ten umysł pracował szybciej, był bardziej kreatywny, nie wpadał w jakieś nawykowe pułapki kolejne naszego umysłu, tylko mógł działać i żebyśmy mogli łatwo podejmować decyzje, wybory. Wtedy, kiedy jestem niewyspany, to bardzo trudno jest mi dokonywać lepszych wyborów, skupić się na tym, co robię, więc dla mnie sen jest bardzo, bardzo, bardzo ważny. No i życzę Ci na koniec dobrego, regenerującego, odżywczego snu codziennie, kreatywności też, która z tego wynika, możliwości podejmowania wyborów. Życzę mi powodzenia na dzisiejszym pierwszym szkoleniu i kolejnych, bo teraz będzie, będę miał intensywny czas, będzie tych szkoleń um, dużo, bo też robię parę zastępstw, zastępstw, także tyle. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia, cześć.